Cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Zgodnie z Waszymi prośbami przygotowałam dzisiaj dla Was zestaw stricte na kolana. Ten trening nie będzie inwazyjny, zajmiemy się stricte wzmocnieniem całych tutaj mięśni naokoło naszych kolan i zaczniemy sobie delikatnie. Proszę, ustaw równo nogi, podwiń delikatnie miednicę i za chwilę przejdziemy do zwykłego, normalnego półprzysiadu. Wyciągnij dłonie przed siebie, otwórz klatkę piersiową i z... wbierzesz wdech i powoli pośladkiem się podnosisz i wydech. Od razu Wam powiem, że ten trening możesz wykonać na boso. Nawet wolałabym, dlatego że wtedy bardziej, mocniej czujesz podłoże. Dopinasz i delikatnie schodzisz i z wydechem prosto się podnosisz. To jest tak, jakbyś chciał albo chciała na coś kucnąć, na coś usiąść, tak? Wdech i powoli schodzę. Dłonie są cały czas przede mną, dzięki temu trochę jeszcze angażujemy nasze ramiona. Dopinasz pośladek, kolana patrzą na zewnątrz. Wykonujemy ćwiczenia przez pięćdziesiąt sekund, co daje nam oczywiście to, że poznamy pięknie ćwiczenie i mamy szansę je dobrze poczuć. Dobrze, głęboki wdech i wydech. Dopinaj, dopinaj. Ślicznie. Następne ćwiczenie to będzie delikatny lift do boku. I tutaj pojawia się już pierwszy balans. Zostaniemy sobie na prawej nodze, delikatnie otwórz klatkę piersiową, unieś powolutku, podwiń miednicę, napnij całe ciało, powolutku bok i delikatnie wracasz. I teraz całe to ćwiczenie polega na tym, że Ty walczysz sama ze sobą, żeby zachować równowagę. I w każdym takim treningu, który dla Was przygotuję stricte na kolana, bo wiem, że tego jest po prostu mało zwyczajnie w świecie, a chciałabym Wam oczywiście też pomóc. Chodzi o to, żeby wzmocnić wszystkie mięśnie naokoło. I teraz w momencie, kiedy jesteś na jednej nodze, to nie musisz się tutaj śpieszyć, tak? Wykonaj ten trening bardzo w swoim tempie. To nie jest trening mm, na to, żeby tutaj Bóg wie jak mocno hasać, bardziej na Twoją świadomość. <laughs> Trzymaj, trzymaj. Wdech i powoli wydech. Oczywiście zaraz będzie druga noga. Otwórz klatkę, niech ona będzie dumna. Już powinno nam to sprawiać troszeczkę dyskomfortu. <laughs> Pięknie. Ok, bardzo ładnie. Za chwilę druga strona. Nie wiem jak Ty, ja już czuję całe podłoże mojej stopy. O to chodzi. No dobrze. Klatka otwarta, podwinięta miednica. Podpieram się, bo wiadomo, czekamy jeszcze. Otwieramy klatkę piersiową. Zaprzyj się stopą i delikatnie boczek i powoli wracasz. Bok i powoli wracasz. Jedna noga jest słabsza, tym się nawet nie przejmuj. Ja wiem, że im częściej będziesz wracała, wracał do tego treningu, to tym bardziej będziesz tutaj sprawny. Dobrze, pięknie. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, to napiszcie mi, e, jakie jeszcze treningi na kolana byście chcieli. Ja myślę, że na początku taki trening bez sprzętu będzie idealny, bo każdy go wykona, tak? A potem napisz, czy chcesz z gumą, z minibandem.
czy coś innego i oczywiście ja się dostosuję. Myślę, że spokojnie otworzę serię taką na zdrowe kolana, na zdrowe stawy i będę Wam przygotowywała takie właśnie krótkie sesje, które możecie sobie potem połączyć. <laughs> Ślicznie, robaczku, bardzo ładnie. Jeszcze chwila. Dwa, hop, pięknie. I teraz wersja początkująca, myślę, że wszyscy na początku w niej zostaniemy. To będzie taki martwy ciąg na jednej nodze. Zaczniemy sobie od naszej prawej nogi wykrocznej. Prawa idzie do przodu, lewa jest z tyłu. Podwijasz miednicę, dłoń do przodu i delikatnie schodzę do dołu, rozciągam dwójkę i powoli z wydechem dopinam pośladek. Jestem na paluszkach. To kolano jest delikatnie, minimalnie ugięte, ale napięcie, które czuję, jest stricte na dwugłowych uda. Wdech i powoli z wydechem. Dlaczego jesteś boso? Dlatego, że czujesz mocniej podłoże i dzięki temu, jak ja teraz wykonuję to ćwiczenie i do Was mówię, to ja, robaczku, mocno czuję mega paluch, piętę i mały palec. To są trzy punkty podparcia stopy. I właśnie chciałabym, żebyśmy wykonywali takie treningi na boso. Zobaczcie, się tylko wypinam, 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 wypinam. I wydech do góry. Pięknie. Pamiętaj też o tym, żeby nie gubić tutaj brzucha. Biorę wdech i mocno się podnoszę. Dobrze. Pięknie. I zaraz druga strona. Powiem Wam, że to jest naprawdę niesamowicie niepozorne ćwiczenie. Myślę, że ta wersja na początek jest fenomenalna. Jak będziecie chcieli coś trudniejszego, to oczywiście Wam przyszykuję. Zapieram się, głęboki wdech, klatka do przodu. Dwie sekundy zostały. Delikatnie dół i powoli wracam. Troszeczkę podchodzę stopą, żeby tutaj czuć. Wdech i wydech. Czyli ta noga, która jest z tyłu, ona jest delikatnie ugięta. I Ty czujesz mocno rozciągnięcie nogi, która jest z przodu. Biorę wdech i powoli wydech. Nie śpiesz się, nie śpiesz się. Ja też się postaram troszeczkę zwolnić. Bardzo świadomie się podnoszę. Stopa wręcz prosi o to, żeby się oderwać, ale my jesteśmy nieugięci. <laughs> Zaczynamy sobie, ło, zaczynamy sobie od góry. Wdech i wydech. Nawet jesteś w stanie teraz zaobserwować, jak bardzo moje ciało się trzęsie. Wdech i wydech. Dół i wydech. Pięknie. Zrobimy sobie wykrok, ale to, to nie będzie normalny wykrok. Ten wykrok będzie o tyle wyjątkowy, że jedna noga jest blisko drugiej, dzięki czemu ty mocniej czujesz mięsień czworogłowy uda. I teraz tak, zanim cokolwiek wykonam, podwijam miednicę, otwieram klatkę, schodzę dół, proszę dopnij pośladek i mocno dopnij pupę. Biorę wdech Wydech, dopinam. Schodzę nisko, ja mam czuć tą czwórkę. Wiem, że ogółem kobiety szczególnie się boją e, ćwiczeń na czwórki, bo myślą, że się rozrosną, ale to wiecie, nie w takiej sesji. Ta sesja jest stricte prozdrowotna. Ja tutaj chcę Wam wzmocnić te mięśnie, dlatego wykonujemy w ten sposób całą pracę. Wdech i wydech. Głowa patrzy gdzieś przed siebie. Wdech, robaczku. Wydech, góra. Schodzę dół, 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 czuję czwórki w pieruny i pośladkiem się podnoszę. Jeszcze chwila. Wdech i wydech. Dół bardzo ładnie, pięknie, pięknie, dokładnie o to chodzi, ślicznie. I druga stopa. Pamiętaj, blokuj lędźwia, blokuj brzuchem. Dosyć blisko nogi, tak? Stopa jest wbita. Podwijam miednicę. Ok, klatka otwarta i lecimy. Delikatnie do dołu, pośladek napinam i dopinam tylko oba. Dół, dół, dół i wydech. Kwestia kolana, nie odkładasz kolana na dół. Tak, trzymasz brzuch. Kiedy jestem w dole, ja w tym momencie, robaczku, dopinam poślad i tym dopiętym pośladkiem się podnoszę. Wdech, mocny brzuch i wydech, dopinasz. Chcę widzieć, że dopinasz poślad. Wdech i wydech. Oj, karamba! Nie wiem jak u Was, ale u mnie już się czwórki trzęsą. Hop, dopinasz. Dół, dół, dół. Wydech. Tutaj też ręce pracują. Są cały czas w użyciu. Uff. Czy ja chcę widzieć, że Ty pracujesz stricte pośladkiem? Hop. Pięknie. Bardzo szeroki przysiad, kolana patrzą na zewnątrz, nie schodzisz głęboko, dobrze? Chciałabym zachować się w półprzysiadzie, tak żeby trochę przywodziciele popracowały. Podwijam miednicę, otwieram dalej dłonie i delikatnie, pulsacyjnie pulsuję, żeby to było wygodnie, bo trochę te ramiona popracowały, nie będę kłamać. <laughs> To daj sobie ręce, dłonie na Twoje uda i teraz tak, najważniejsze, nie kulę się, tak? Ok, fajnie pracują przywodziciele, ale daj sobie szansę, otwórz klatkę. To jest jednak taka seria prozdrowotna, więc chciałabym tutaj wykorzystać w maksimum ten ruch. Aj, karamba! <laughs> Czujemy przywodziciele. Pamiętaj, delikatnie, nie musisz się śpieszyć. Jak wiesz, że jest na przykład bardzo źle z Twoją kondycją, czy masz jakieś takie schorzenie, że po prostu nie jesteś w stanie pracować mm, w miarę jednostajnie, to sobie zawsze zwolnij. I to naprawdę nie jest Nie jest ujmą dla Ciebie, tak? Bo grunt, że Ty naprawdę coś robisz, działasz, a nie się obijasz. Pięknie, bardzo ładnie. Za chwilę zrobimy sobie wspięcia na palce w takim półprzysiadzie. Czy ja zostanę tylko w ten sposób i będę wspinała się i powolutku wracała, dobrze? I stanę do Ciebie bokiem, żebyś ładnie widziała. Schodzę dół, wdech i powoli, nieśpiesznie, tak? Biorę wdech i wydech. Jeżeli to jest za ciężkie, skup się tylko góra i powoli odkładasz. Kolanka trochę na zewnątrz, wdech i powoli wydech. Dopnij poślad, góra, powoli do dołu. Zobacz, jak tutaj wszystko pracuje. Wdech i wydech. Powiem Wam uczciwie, że mi się już gorąco robi. I wydech. Góra pięknie, pięknie. Taką sekundę przytrzymujesz i wydech. Jeżeli wiesz, że nie dasz rady, to sobie zrób nawet tylko hop i dół, dobrze? A ja sobie wracam. Góra, powoli wydech. Zwyczajne wspięcie na palce też nam dużo dają. Łydki też muszą być piękne. Otwórz klatkę i trzymasz pięknie. Dobrze. Ok, teraz sobie przejdziemy delikatnie do takiego bocznego wykroku na prawą stronę. Nie śpieszę się, poproszę Cię, daj dłonie do góry, co by to odpoczęły. Będę delikatnie cofała pupę do tyłu i bardzo delikatnie wstawała do dopięcia pośladka. Biorę wdech i wydech. Pamiętaj, nie śpieszysz się. To nie jest taki trening stricte na podniesienie tętna. To jest trening, który ma Tobie dużo dobrego sprawić. I mocno pośladkiem się podnoś. Super, i dopinasz. Wdech i powolutku wydech, dopnij pośladek. Wydech, nie dość, że pośladek tu pracuje, to też dalej przywodziciela katujemy. I wydech. Powolutku ja cofam biodra i z wydechem się podnoszę. Dół. Dobrze. I wydech. Pięknie. Dół i wydech. Ślicznie. Kochani, ja myślę, że następną sesją treningową to będzie sesja treningowa z minibandami, stricte też na kolano. Oczywiście druga strona. Powoli, odpocznij jak potrzebujesz, zawsze możesz spauzować, wziąć dwa wdechy, łyka wody i lecimy na drugą stronę. Delikatnie cofam pupę do tyłu i pośladkiem się podnoszę. Pokażę Tobie bokiem, zobacz. Schodzę pupą do tyłu i zobacz, ja się podnoszę pośladkiem i dopinam. Schodzę dół i pośladkiem się podnoszę. I Ty to wyraźnie widzisz. Dół I pupa góra. Dobrze jest. Wdech. Wydech dopnij. Delikatnie dół i wydech. Dzięki temu, że mamy te dłonie w górze, ty wydłużasz też kręgosłup i on naprawdę korzysta w tym momencie. I wydech. Za chwilę sobie przejdziemy na dół. Trzymaj, trzymaj. Dół, cofam bioderko do tyłu i wydech. Stopa jest cały czas przyklejona. Dół. Pięknie. Idziemy na dół. Ustaw się wygodnie, przede wszystkim otwórz klatkę piersiową, skorzystaj z tego. Damy sobie luźno naszą lewą nogę, prawą nogę delikatnie tylko ugnij, tak? Otwórz klatkę, za chwilę będziesz prostowała, prostował udo i wracał. Dobrze, delikatnie prostuję i powoli wracam nogą. Wypycham powoli w taki sposób, żebym bardzo świadomie poczuła mięsień czworogłowy uda, tak? Inaczej mówiąc, po prostu Twoje udo. Nie śpieszysz się, wracasz. Nawet bym powiedziała, że im wolniej wykonujesz ten ruch, tym bardziej świadomie czujesz wszystkie mięśnie. Wdech i wydech. Od razu powiem Tobie, że ta pozycja zmusza Cię do tego, żebyś miała, miał otwartą klatkę piersiową i oczywiście trzymała brzuch. Dobrze. Wdech i wydech. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że jestem w stanie Wam nagrać taki właśnie trening i szczególnie, że jestem na siłowni, <laughs> więc to od razu się i lepiej ogląda i tak dalej. Koniecznie napiszcie mi też, jak się czulicie, czuj, czulicie, jak się czuliście po tym treningu, po tej sesji treningowej. Pięknie, bardzo ładnie. Dobrze. Możesz chwilę sobie oczywiście odciążyć nadgarstki, wyprostuj. Otwórz klatkę, wróć mi tutaj, rozciągnij sobie też przedramię, jak chcesz. I teraz tak, napinam brzuch, uginam i tak samo biorę wdech i z wydechem wracam. Biorę wdech i z wydechem podkulam swoją nogę. Ja tak naprawdę w tym momencie, kiedy wykonuję to ćwiczenie, cały czas czuję czwórkę. Czyli nie ma takiego momentu, kiedy ja tak naprawdę czuję tutaj większą jakąś ulgę. I nie chcę też przeprostowywać tego kolana, tak? Ja je zostawiam delikatnie ugięte. I pamiętaj też o tym, żeby ta druga noga skorzystała. Niech ta łyda się rozciągnie, daj mi stopę flex, ok? Zawsze tam nieświadomie gdzieś jest coś takiego, że człowiek puszcza te napięcie na mięśniach, bo się skupia na tej stronie, którą teraz robi. Mm, jest ok. Wdech i wydech. I jeszcze chwila. Wdech i wydech. O, już się nawet nogi trzęsą. Trzymaj, trzymaj. Pięknie. Ok. Powoli.
Kładziemy się stricte na plecy. Proszę Cię, jeżeli to będzie dla Ciebie za ciężkie, zostaniesz mi tylko z podwiniętą miednicą. Zobacz, co się dzieje na moich lędźwiach i uniesioną pupą. A jeżeli wiesz, że jesteś zaawansowana, delikatnie idziesz również nieśpiesznie spacerem w swoich nogach. Idę, idę, wracam, wracam i zmieniam nogę. Te kolana patrzą na zewnątrz. Już w tym momencie, w tym ćwiczeniu bardzo czujesz dwugłowe uda. One teraz po prostu płoną. Wdech, wydech, pupa w górze. Raz, dwa. Powoli. My się też porozciągamy oczywiście po treningu, więc tu się nie przejmuj, to jest pełna sesja treningowa. Wdech, wydech. Wracam, trzymaj brzuch, pupa do góry. Hop, hop. Uff, pięknie. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Bardzo ładnie, bliżej niż dalej. Ślicznie, na chwilę odkładasz, rozluźniasz całą nogę. Proszę, zostaw Twoją lewą nogę w dole, prawa jest zadarta. Będziemy tylko unosić pupę górę, dół, dobrze? Góra, dół. Żeby sobie pomóc, dam dłonie szeroko. Do góry pupa i bardzo powoli opuszczam. Musnę moimi pośladkami i już daję do góry. Wdech, dopinam, powoli dół. Jeżeli jest tragedia, daj mi troszeczkę dalej stopę. Wtedy większy nacisk dasz na dwójkę. Aczkolwiek to, że ciągnie cię czwórka, to nie jest błędem, tak? Góra i powoli dół. Nie śpieszysz się, pamiętaj, to jest stricte prozdrowotny trening. Góra i wydech. <laughs> Nie wiem, czy słychać tę wodę. Góra i wydech. O! Ja nawet przy kostce czuję, powiem Wam. Kiedyś miałam zwichniętą. I to też jest stricte dobre dla nóg. Bardzo ładnie, ślicznie. Odpocznij sobie te piętnaście sekund, które masz. Zaraz zmienimy oczywiście stronę. Zmienimy nogę, pamiętając o tym, że trzymasz nie za blisko tego pośladka, ale też nie jakoś super mega daleko. Dobrze? Tak w sam raz. Unieś nogę, weź głęboki wdech. Góra, powoli dół. Biorę wdech, wydech. Nie bój się oddychać, naprawdę. To nie jest żadną ujmą, a ja wiesz, chcę mieć pewność, że Ty wykorzystasz w stu procentach ten trening. I hop, ta stopa jest delikatnie tak mici-pici ugięta, ale też nie jest jakaś taka super mega, wiecie, wyprostowana. Staraj się mieć biodra nieruchomo, góra, powoli dół. Góra, o widzicie, ja już czuję, że ta noga jest pewniejsza, tak? Jest silniejsza, ten ruch jest troszeczkę dla mnie też szybszy, łatwiejszy. Wiecie, to nie jest tak, że tylko jedno kolano musicie mieć um, poka- pokaraszane. To mogą Was też oba boleć, a trzeba je wzmacniać, tak?
Dobrze, pięknie, ślicznie, super. Kolana będą patrzyły na zewnątrz, na chwilę sobie pobujaj miednicą, żeby rozluźnić. Dwójki czuć w pieruny. Będziemy tylko robili wznosy bioder góra-dół, dobrze? Ok. Podwijam miednicę, pupa góra, powoli dół. Te kolana specjalnie patrzę nimi na zewnątrz. Dopinam do takiego momentu, kiedy troszeczkę czuję, trochę czuję napięcia w pachwinach. Dopinam pośladek i powoli wydech. Biorę wdech, dopinam, delikatnie opuszczam. Głowa się tam patrzy gdzieś w sufit. Jest ok. I wydech. Hop. I powoli wydech. Góra i wydech. Tak naprawdę na wasze kolana to też wszystkie jakieś takie dysbalanse będą na plus. Ja Wam naprawdę jeszcze mam w planach parę zestawów treningowych stricte na kolana, na wzmocnienie, dlatego myślę, że następną częścią będzie właśnie z minibandem i wydech. Góra i wydech. Bliżej niż dalej, robaczku. Hop. Super. Proszę Cię, obróć się teraz na bok. Tak, wykorzystamy sobie ten ruch. Kolano, które jest na dole, jest delikatnie ugięte. I teraz tak, daj mi nogę do przodu, tak, równo, ustaw się. I tylko góra i do dołu. Wdech i wydech. Dajesz mi stopę flex, tak żeby szybciej poczuć przywodziciele. I pamiętaj o tym, że Twoja klatka piersiowa jest otwarta, barki również. Wdech i wydech. I jedziesz. Nie śpieszysz się, delikatnie. Dobrze. Góra i dół. Jeszcze troszkę. Już się zbliżamy powolutku do końca. Koniecznie napiszecie mi, jak się czujecie. Myślę, że taką lekką zadyszkę też tutaj jesteśmy w stanie mieć. Dobrze. Zaraz się spokojnie porozciągamy też. Jeszcze druga strona oczywiście nam została. Góra i dół. Bardzo ładnie, pięknie, pięknie, pyszczku. Delikatnie przenosisz się na drugą stronę. Masz na to aż piętnaście sekund. Ok. Dłoń jest pod barkiem, miednica jest trochę podwinięta, druga noga jest na dole, tak? Stopa przed siebie, prostuję, zadzieram flex, góra i wydech. Góra i dół. Bardzo ładnie. Dobrze. Hop i wydech. A, <laughs> ja mentalnie już krzyczę. Dawaj, dawaj. Hop. Powolutku. Pamiętajcie tylko, proszę, nie kulcie tutaj barków, dobrze? Nie zamykamy klatki, to nie o to chodzi. Masz wykorzystać maksymalnie pozycję. Dobrze. Wdech i wydech. Aj karamba. <laughs> Nie wiem jak wy, ale ja już czuję. Góra i dół. Hop. dziesięć sekund zostało, robaczku. Góra i dół.
Bardzo ładnie. Przejdziemy sobie teraz do krótkiego rozciągania. Dobrze, czas się troszeczkę porozciągać. Proponuję usiądź sobie wygodnie, daj mi szeroko nogi, tyle ile jesteś w stanie. Wypuść proszę pośladki. Możesz tutaj jedną rękę mieć przy Twoim udzie, drugą gdzieś z przodu, żeby wygodnie się umościć. Zadrzyj stopy flex, otwórz klatkę piersiową, chwyć sobie delikatnie pod Twoje nogi, tak stricte na mięśniach dwugłowych uda. Weź głęboki wdech nosem i z wydechem skieruj się w prawą stronę dłonią, tam gdzie sięgniesz. Jeżeli Twój zakres jest na łydce, nie przejmujesz się, zostajesz mi na łydce. Jeżeli dasz radę chwycić za stopę, chwytasz za stopę. Trzymasz i delikatnie z wydechem idziesz w prawą stronę. I tylko trzymasz. I tutaj, żebyście bardziej wykorzystali ruch, ja Wam proponuję na poduszeczki Twojej stopy zadrzeć stopę jeszcze mocniej. Jeżeli e, czujesz się trochę niepewnie, możesz przycisnąć też na udo, tak żeby je docisnąć i tylko trzymasz. I jeszcze chwila. Nawet samo rozciąganie jest też dla Was bardzo korzystne, dla Waszych stawów tak naprawdę. I do tego też zachęcam. Oczywiście na kanale macie parę zdrowych kręgosłupów, ale no chcąc nie chcąc, to jednak to jest sesja na kolana, więc na nich się będę skupiała w najbliższym czasie. Dobrze. Głęboki wdech, z wydechem wracam dłonią, szukam teraz mojej lewej stopy, trzymam tyle, ile jestem w stanie. Na początku przyzwyczaiłam też ciało do tego ruchu, tak? I trzymam. Oddychaj spokojnie. Wdech nosem i z wydechem kierujesz w tamtą stronę całe Twoje ciało. I dzięki temu jeszcze bok nam skorzysta. Nogi trochę dzisiaj popracowały. I trzymasz. Już możesz sobie pogratulować, bo już jest za nami trening. Tak więc super. Dobrze. Głęboki wdech nosem, z wydechem wracam i idę tylko tam, gdzie sięgnę. Wyciągam lewą rękę, prawą rękę, sięgam daleko i trzymam do takiego momentu, kiedy czujecie bardzo mocno przywodziciela. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa i tylko trzymasz. Pamiętając o tym, że zachowujesz mi stopy flex, nie puszczasz ich w ogóle. I trzymaj. Jak jesteśmy już w takim ułożeniu, skorzystajmy i przejdźmy na prawą stopę. Połóż się wręcz na nią, tyle ile jesteś w stanie. I dzięki temu, tak jak na przykład przed chwilą dwójki też pracowały, to właśnie teraz je bardzo ładnie rozciągamy. I trzymasz jeszcze chwilę. Cztery, trzy, dwa i z wydechem na lewą stronę. I również trzymasz. Dobrze jest. Trzymaj, trzymaj.
Cztery, trzy, dwa, powoli wróć. Bardzo delikatnie, nieinwazyjnie złącz nogi, powoli, nieśpiesznie. Ugnij powolutku. I super. Dobrze, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Standardowo oczywiście zachęcam Was, żebyście zostali ze mną, napisali mi, na jaki trening czekacie. Moja propozycja na następny trening to jest na kolana z minibandem. Jak macie jakieś oczywiście inne pomysły, to piszcie śmiało. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym.